Witajcie, moi drodzy. Wczoraj ktoś wrzucił komentarz, co się dzieje, czemu nie wrzucam żadnych filmików ostatnio. Na powód jest taki, że jestem na majówce z rodziną nad naszym polskim pięknym Bałtykiem. Jestem w miejscowości Lubiatowo, mała wieś. Jest, słuchajcie, pięknie, cudownie. No te kolory są po prostu nie do opisania. Breathtaking, jakby to powiedział pewnie native speaker. Takie słoneczko mamy praktycznie cały tydzień, chociaż wczoraj była, nie pamiętam, no chyba nawet nie padało, ale było zachmurzone i ogromny wiatr, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę podobno wiał. Rzeczywiście wczoraj nie uda, nie, człowiek nie był w stanie ustać na plaży, a na pewno nie był w stanie iść pod wiatr, tylko i wyłącznie z wiatrem. No ale dzisiaj znowu pięknie i cudownie. Wrzucę może wam filmiki z tego wczorajszego dnia. Choć sam zachód słońca wieczorem również był cudowny. W ogóle to spędzam czas tutaj wraz z rodziną Majka. Pewnie kojarzycie też kanał Majka. Jak wam już mówiłem, to mój kolega z, i z liceum, i ze studiów. Razem też kiedyś pracowaliśmy w wojsku. Okej, trzymajcie się. Polecam nasze cudowne morze.